Na zegarach siódma osiemnaście, a przy telefonie Artiom Bujan, prezes Stowarzyszenia Poszkodowanych Obligatariuszy GetBack S A. Dzień dobry panu.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
A rozmawiamy i zaczynamy ten rok od takiej, a nie innej rozmowy, ponieważ ten rok trochę nieoczekiwanie rozpoczął się na polskim, w polskim sektorze bankowym od przejęcia i to przejęcia przymusowego. Jeden z banków Leszka Czarneckiego, ten mniejszy Idea Bank, został przymusowo przejęty przez bank P K O. Bank Idea, zdaniem tych osób, które straciły, zostały oszukane w aferze GetBack S A, był tą instytucją bankową, która jest najbardziej umoczona w proces sprzedaży papierów z półki GetBack. Na ile ta decyzja o tym przymus, o tej przymusowej restrukturyzacji jest dla was trudna? Na ile to jest decyzja, która wam utrudnia, a może ułatwia dochodzenie sprawiedliwości?
Więc, szanowni Państwo, no ta decyzja zdecydowanie, która no po prostu w naszej ocenie została wydana bezprawnie. Będziemy oczywiście wnosić skargę do Warszawskiego Sądu Administracyjnego, do, przepraszam, Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Ta decyzja w sposób znaczący w tej chwili utrudnia dochodzenie roszczeń z tej strony, no w tym aspekcie, że no nie wiemy tak naprawdę, jaka jest wartość aktywów tego podmiotu, który pozostał, czyli Idea Banku S A w restrukturyzacji. Jaki jest ten stan na dzień dzisiejszy? Ponieważ ta przymusowa restrukturyzacja polega na tym, że no, Bank P K O przejął tą część, zorganizowaną część przedsiębiorstwa, czyli tą część zdrową, z wyłączeniem. I wśród tych wyłączeń znajdują się właśnie roszczenia związane z dystrybucją obligacji GetBack, certyfikatów Trigonu czy ubezpieczeń na życie. Więc tutaj po prostu zrobili nas nieźle. trzydziestego pierwszego grudnia została ta decyzja opublikowana. Nic nie wskazywało na to, że w ogóle, powiedzmy, będzie coś takiego, że w ogóle, nie wiem, będzie przyjęcie i że tak naprawdę tutaj będą jakiekolwiek wyłączenia, tak? My myśleliśmy, że no jeżeli będzie w ogóle jakiekolwiek przyjęcie banku, no to Bankowy Fundusz Gwarancyjny, wiedząc, że są poszkodowani w skali ogólnokrajowej tysiące osób w aferze GetBack, właśnie w Idea Banku, w Rabini, tak, którzy poszli do sądu, poszli do prokuratury i że oni przejmą bank po prostu w całości, tak? Jeżeli w ogóle już kiedykolwiek by na przykład doszło by do przyjęcia. No niestety tutaj oni, wiedząc o tym, że są tysiące obywateli poszkodowanych w kraju, zrobili no coś w ogóle no tak naprawdę takiego no niebywałego.
Ale ty, ty, czym to wam konkretnie grozi? To jest tak, że te osoby, które są poszkodowane, nie odzyskają swoich należności od Idea Banku?
To znaczy,
Czy wy teraz tracicie podmiot, który odpowiadał w, w pewnej części, czy może w dużej części za aferę GetBacku?
to znaczy nie, nie, nie. Już, już mówię, w czym jest sprawa, bo my nie martwimy się wygraniem sprawy cywilnej, tak? Finalnie mając papierek, czyli orzeczenie sądu. My martwimy się o wypłacalność tego podmiotu, który został, czyli Idea Bank w restrukturyzacji. Mamy, znaczy przed trzydziestym pierwszym grudnia był jeden, Idea Bank S A, który prowadził działalność bankową. Po trzydziestym pierwszego grudnia yy, zeszłego roku mamy tą zdrową część przedsiębiorstwa, która została przyjęta przez Bank P K O i w tej chwili to jest wszystko prowadzone pod szyldem P K O i tam przeniesione są lokaty, e, środki, które były w Narodowym Banku Polskim, około osiemset milionów też e, wchłonął P K O, prawda? I została ta część, no powiedzmy, chora, tak? Czyli no niezdrowa, która no ma te, powiedzmy, złe problemy i złe aktywa, tak? To jest ten podmiot restrukturyzacji, czyli został Idea Bank S A, czyli ta firma, powiedzmy, Idea Bank został podzielony, ponieważ P K O wziął tą część dobrą z klientami bankowymi i nam zostawił Idea, firmę Idea Bank S A w restrukturyzacji. I teraz do decyzji, do decyzji Bankowego Funduszu Gwarancyjnego jest zrobione oszacowanie, oszacowanie, czyli no takie zestawienie finansów, prawda? I aktywa tej firmy, tej Idea Bank S A w restrukturyzacji, oni oceniają to dwieście sześćdziesiąt trzy miliony złotych. Czy tam są, wchodzą tam różne spółki, tam między innymi Getin Leasing, tak? Struktura tej spółki, która została. Natomiast, natomiast proszę pamiętać, że Bankowy Fundusz Gwarancyjny udzielił również, udzielił również e, dotacji w kwocie dwieście osiemnaście milionów złotych. E, właśnie udzielił dotacji w kwocie dwieście osiemnaście milionów złotych e, P K O, prawda? Ale, ale e, udzielona dotacja staje się tam zgodnie z ustawą o Bankowym Funduszu Gwarancyjnym, staje się kosztem przymusowej restrukturyzacji, prawda? I ten podmiot, który jest w restrukturyzacji, prawda, będzie musiał zwrócić te dwieście osiemnaście milionów, prawda? No to jest taki, taki, taki jakby koszt. I my chcemy, będziemy chcieć wyjaśnić w Bankowym Funduszu Gwarancyjnym, czy zwrócenie tych dwustu osiemnastu milionów będzie, czy czy aktywa będą pomniejszone o y, tą dotację, którą ten podmiot restrukturyzacji będzie musiał zwrócić. A przede wszystkim, jaka jest wycena aktualna y, składowych majątku, czyli no aktywów tej spółki, która pozostała. Czyli ten Idea Bank restrukturyzacji, bo my musimy mieć pewność, bo tutaj co do wygrania sprawy przeciwko Idei nie mamy wątpliwości, ponieważ jest dużo materiałów dowodowych, to było wprowadzenie w błąd, działalność wobec uprawnień, a dla nas najważniejsze jest to, czy po uzyskaniu prawomocnego orzeczenia sądu realnie ten Idea Bank restrukturyzacji będzie na tyle wypłacalny, że spłaci tych ludzi poszkodowanych, których sprawy są w sądach cywilnych. To jest na dzień dzisiejszy najważniejsze pytanie.
Wydaje się, to jeszcze tylko ostatnie pytanie, wydaje się, że teraz, kiedy stał się częścią P K O, będzie bardziej wypłacalny, bo wszyscy klienci Idea Banku już są klientami banku P K O, a to jest bank, który nie ma, nie ma problemów finansowych, a bank Idea te problemy miał z dnia na dzień, no z tygodnia na tydzień coraz większe.
Tak, tylko zgadza się, panie redaktorze, wszystko się zgadza, tylko w decyzji, na mocy którego nastąpiła restrukturyzacja, czyli no przyjęcie przez P K O Banku Idea, są wyłączenia i wśród tych wyłączeń znajdują się roszczenia, tak? Znajdują się również kwoty nałożonych kar, dług wobec Urzędu Skarbowego i to jest wszystko sumarycznie, czyli nasze sprawy w sądach. Wszystkie te kary, które były nakładane przez urzędy, no też w naszej ocenie nie powinni byli tego robić, apelowaliśmy, żeby nie nakładać kary w związku z aferą GetBack, nieprawidłowościami na Idea Bank, żeby on był wypłacalny, czyli te wszystkie kary i plus zobowiązania wobec Urzędu Skarbowego to jest około trzysta milionów, tak? Czyli P K O przyjmuje Idea Bank, ale bez tych, bez tych zobowiązań, czyli te wszystkie zobowiązania, te wszystkie, powiedzmy, no, poszkodowani klienci, poszkodowani obywateli, tysiące osób w kraju po prostu zostają w tej części chorej. P K O nie przyjmuje ludzi, nie przyjmuje nasz problem, przyjmuje tylko część zdrową. I w tym jest problem.
I I tu jest problem i będziemy, i to jest czyli w ogóle interesujące, bo to rzadko się na polskim rynku bankowym zdarza, aby doszło do przymusowego przejęcia banku i do przymusowej restrukturyzacji. Proces dla rynku bankowego, a także dla wszystkich, którzy gospodarką się interesują, niezwykle ciekawy, niezwykle warty obserwowania. Artiom Bujan, prezes Stowarzyszenia Poszkodowanych Obligatariuszy GetBack S A, był gościem Poranka WNET. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie. Kłaniam się.
I do usłyszenia na zegarach. Mamy godzinę siódmą dwadzieścia siedem. To teraz w nowym roku zagra stary zespół, czyli The Police.